Czy zadajecie sobie czasem pytanie, co by było, gdyby wielkie gwiazdy rocka, takie jak Jim Morrison czy Jimi Hendrix nadal żyły? Jak potoczyłyby się ich losy, gdyby nie wybrali drogi, która prawie zawsze prowadzi ku śmierci? Czy wciąż tworzyliby muzyczne arcydzieła i grali koncerty na wielkich stadionach? A może nie odnaleźliby się w czasach Lady Gagi i Justina Biebera? Nigdy nie poznamy odpowiedzi na te wszystkie pytania. Możemy jedynie wspominać i wyobrażać sobie, jak mogłyby brzmieć nienapisane piosenki. Pogodzić się z uczuciem nienasycenia i tęsknoty za ich muzyczną wielkością. Jim Morrison uznawany jest za jedną z najbardziej wpływowych postaci współczesnej popkultury. Zmarł w wieku dwudziestu siedmiu lat. ósmego grudnia obchodziłby siedemdziesiąte urodziny. Morrison nagrał z grupą The Doors sześć studyjnych albumów. Uważał się raczej za poetę niż muzyka. W swojej twórczości kultywował tendencje romantyczne i dekadenckie. Inspirował się dziełami poetów wyklętych, takich jak Arthur Rimbaud, Paul Verlaine i Charles Baudelaire. Dziś historycy literatury jego również zaliczają do tego grona. Jako nastolatek Morrison lubił przesiadywać na pustyni, przyglądając się jaszczurkom i wężom. To w tym czasie pojawiła się fascynacja gadami, która była widoczna przez całe życie. Jim sam nazywał siebie królem jaszczurem. Artysta wcześnie opuścił dom rodzinny i zaczął eksperymentować z substancjami psychoaktywnymi, takimi jak choćby L S D. Przygodę z The Doors rozpoczął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Silny baryton wokalisty w połączeniu z poetyckimi tekstami i sceniczną osobowością uczynił grupę sławną z dnia na dzień. Niestety frontman najwyraźniej nie był przygotowany do roli gwiazdy rocka. Uzależnienie od narkotyków, alkoholu i ciągłe skandale sprawiły, że po pewnym czasie muzyk nie był w stanie w ogóle pracować i występować na scenie. Zmarł w Paryżu, oficjalnie na atak serca, a nieoficjalnie z powodu przedawkowania heroiny. Jimi Hendrix zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Londynie. W ciągu swojego krótkiego, lecz intensywnego życia zrewolucjonizował nieomal każdy aspekt gry na gitarze elektrycznej. Do dziś uznawany jest za najbardziej innowacyjnego muzyka w historii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, dwa tysiące trzecim i dwa tysiące jedenastym roku Hendrix plasował się na pierwszym miejscu listy stu największych gitarzystów wszechczasów magazynu muzycznego Rolling Stone. Również Time umieścił go na szczycie rankingu dziesięciu najwybitniejszych muzyków grających na gitarze elektrycznej. Hendrix był samoukiem. Swoją pierwszą gitarę kupił w wieku piętnastu lat, za pięć dolarów od znajomego swojego ojca. Uznawany jest za prekursora nowych trendów w muzyce popularnej. Artystę, który wypracował szereg unikatowych, nieznanych wcześniej technik gry na gitarze elektrycznej. Pamiętamy go również jako showmana, który szarpał gitarowe struny zębami, po występie rozwalał swój instrument w drzazgi, podpalał to, co z niego zostało i schodził ze sceny. Jimi zmarł w wieku dwudziestu siedmiu lat, oficjalnie z powodu przedawkowania środków nasennych i zachłyśnięcia się wymiocinami. Jednak nigdy nie udało się w stu procentach wykluczyć morderstwa lub samobójstwa.
O Kurcie Cobainie nie da się zapomnieć i to nie za sprawą jego zwariowanej żony, która na każdym kroku szarga jego imię, ale z powodu genialnych utworów, które cały czas podbijają serca ludzi na całym świecie. Kurt wychowywał się w rozbitej rodzinie. Skończył edukację na szkole średniej i utrzymywał się z przeróżnych zajęć. Był woźnym, opiekunem dzieci na obozach, a także sprzątaczem. Już jako nastolatek palił marihuanę, a później zaczął eksperymentować z heroiną. Nirwanę założył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku razem z basistą Kristem Novoselikiem. Trzy lata później zespół wydał swój pierwszy album Bleach. Jednak dopiero płyta Nevermind i pochodzący z niej singiel Smells Like Teen Spirit przyniósł grupie ogromną popularność. Kurt nie potrafił odnaleźć się w roli gwiazdy rocka i idola nastolatków. Nie spodziewał się aż tak dużego zainteresowania. Popadł w depresję, cierpiał na nieznośne bóle żołądka, uciekał w narkotyki i alkohol. Prekursor grunge'u popełnił samobójstwo piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jego zwłoki po trzech dniach odkrył pracownik firmy energetycznej. Ciało zostało poddane kremacji. Layne Staley był współzałożycielem Alice in Chains, grupy, która obok Nirvany, Soundgarden i Pearl Jam zaliczana jest do tak zwanej Wielkiej Czwórki z Seattle. Staley to kolejny genialny muzyk, którego zgubiły narkotyki. Staley już jako dziecko marzył, żeby zostać gwiazdą rocka. W jednym z wywiadów opowiadał, jak wielkie wrażenie zrobił na nim artykuł o pewnym wokaliście, który jeździł limuzyną, brał kokę i nie mógł opędzić się od fanek. Pomyślałem, że też chcę tak żyć, wspominał Staley. Wtedy jeszcze nie wiedział, że życie gwiazdy to nie tylko blaski, ale również cienie. Grupa Alice in Chains powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Przełomowym momentem był album Dirt, który odniósł olbrzymi sukces komercyjny. To był bardzo intensywny okres niekończącej się trasy koncertowe, wyprzedane bilety, rzesze fanów na całym świecie. Staley nie wytrzymał presji. Niegdyś marzący o wielkiej sławie muzyk nie miał siły, by ją udźwignąć. Nałóg heroinowy zaczął się pogłębiać. Nie pomagały odwyki i terapie. Wokalista zmarł w samotności piątego kwietnia dwa tysiące drugiego roku, w ósmą rocznicę śmierci Kurta Cobaina. Przyczyną zgonu było prawdopodobnie przedawkowanie mieszaniny kokainy i heroiny. Jego ciało znaleziono po dwóch tygodniach. Peter Steele był liderem grupy Type O Negative. Zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku. Po jego śmierci zespół został rozwiązany. Peter Steele naprawdę nazywał się Ratajczyk, a swoje pochodzenie określał jako polsko-szkocko-islandzkie. Wspominał też o krewnych z Rosji i Gruzji. Największą popularność przyniósł mu zespół Type O Negative. Jednak jeszcze przed jego powstaniem Steele nagrał dwie płyty z formacją Carnivore. Wokalista poruszał w tekstach bardzo kontrowersyjne tematy, co nie do końca podobało się opinii publicznej. Grupa została rozwiązana, jednak za muzykiem jeszcze długo ciągnęła się opinia szowinisty, antykatolika, nazisty i komunisty. Steele nagrał z Type O Negative sześć albumów studyjnych. Po raz ostatni zespół wystąpił w Polsce w sierpniu dwa tysiące siódmego roku na przystanku Woodstock. Trzy lata później frontman zmarł na atak serca. Miał czterdzieści osiem lat.
Lista wielkich muzyków, którzy nigdy już nie skomponują żadnej piosenki, nie napiszą tekstu, nie wydadzą albumu, ciągnie się w nieskończoność. Wielu z nich mogło jeszcze dużo osiągnąć i stworzyć muzyczne arcydzieła. Niestety, stało się inaczej. Który z nieżyjących muzyków był wam szczególnie bliski? Kogo najczęściej wspominacie? Czekam na wasze komentarze i jak co tydzień namawiam do zaglądania na nasz profil facebookowy i wysyłania pomysłów na nowe odcinki serii na adres plotkarnia małpa w p kropka t v. Za dzisiejszy odcinek już serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.